Kochani, po 2 latach pracy udało się. Bóg pobłogosławił i w zeszłym tygodniu kupiliśmy to miejsce, ten ośrodek w Zaniemyślu, 13 500 metrów kwadratowych nad samym jeziorem, 27 domków i budynek główny. Kochani, to miejsce będzie teraz przez lata, przez pokolenia służyć Jezusowi Chrystusowi i my jesteśmy wdzięczni Wam za Wasze modlitwy, za wsparcie, za każde słowo zachęty. Chwała niech będzie Bogu. Nazwaliśmy to miejsce Lake Epic. Epic jako główne słowo, czyli Ewangeliczna Polska Impact Center. Lake Epic, jako że oczywiście jesteśmy nad jeziorem, więc kochani, chcemy, żeby to miejsce było epickie dla ludzi, którzy będą tutaj przyjeżdżali, bo Boży plan jest epicki dla każdego z nas i Bóg chce, żebyśmy my żyli epickie życie, które będzie miało wpływ na innych. Więc kochani, to wszystko przed nami. W tej chwili jest to ośrodek obozowy na 100 miejsc, ale będziemy chcieli w przyszłości zmieniać to i przekształcać na ośrodek konferencyjno-szkoleniowy z dużą ilością sal konferencyjnych. Tutaj w tym miejscu Ewangeliczna Polska będzie robić to, do czego została powołana, czyli będziemy tutaj budować jedność i współpracę pośród liderów, pośród kościołów, pośród wspólnot ewangelicznych w Polsce. Kochani, wszyscy jesteście zaproszeni już od 19 lipca. W tym roku otwieramy ten ośrodek dla grup zewnętrznych, więc jeżeli szukacie miejsca, żeby wyjechać gdzieś na obóz kościelny, zapraszamy, jest tu do 100 miejsc. Dodatkowo w tym roku Konferencja Ewangelicznej Polski odbędzie się właśnie tutaj w Zaniemyślu pod Poznaniem, nad tym jeziorem. Kochani, spotkajmy się tutaj 29 i 30 sierpnia. Dwa przedostatnie dni wakacji, żebyśmy mogli tutaj spędzić czas razem, żebyśmy mogli się trochę poznać lepiej, żebyśmy mogli budować relacje. Właśnie po to kupiliśmy ten ośrodek, żebyśmy mogli być razem ze sobą, żebyśmy mogli na kajakach popływać trochę i być ze sobą, ale przy okazji też dowiedzieć się czegoś, jak lepiej służyć, jak lepiej prowadzić służby. Więc kochani, dziękujemy jeszcze raz. Do zobaczenia na obozach, na Konferencji Ewangelicznej Polski w tym roku. Niech Was Bóg błogosławi. Cześć.